Jak tam, chłopie i kobieto? Witam serdecznie. Chciałem się z wami podzielić takimi moimi e, spostrzeżeniami na temat e, dzisiejszej młodzieży. Otóż e, jak ja byłem w wieku mojego syna, czyli miałem prawie na karku trzynaście lat, to ja nie zwracałem uwagi na osoby nawet o rok ode mnie młodsze. Zawsze jak miałem się z kimś mierzyć, to to musiała być osoba w moim wieku, przynajmniej w moim wieku. Nigdy nie zwracałem uwagi na osoby rok młodsze, dwa lata młodsze, a co dopiero trzy lata młodsze lub cztery lata młodsze. Dla mnie to było y, czymś nie, po prostu nie do pojęcia, żebym ja miał zaczepiać gościa dwa lata młodszego ode mnie, czy tam trzy. No dla mnie to były szczylstwo. Do czego zmierzam? Otóż takie y, osiedlowe cioty, że tak to nazwę. Y, ja w ogóle, ja się z takim czymś nie spotkałem, jak ja byłem. Y, pamiętam, jak ja się spotykałem z moimi rówieśnikami, my żeśmy nie zaczepiali nikogo młodszego. Także moim zdaniem te, te, ta młodzież, co jest teraz, jest trochę cofnięta emocjonalnie w rozwoju. Przez te komputery, przez te telefony. Otóż znów ostatnio miała miejsce sytuacja, gdzie chłopaki jakieś z liceum, które mieszkają na tym drugim osiedlu, to osiedle nazywa się Getto, ja tam kiedyś mieszkałem, moi rodzice tam mieszkają, słownie zaczepiali dziś mojego syna. Mój syn chodzi do szóstej klasy, oni do pierwszej liceum, także no, no dla mnie to jest oznaka bycia ciotą. Po prostu osiedlowe cioty. Jak można, jak osoba będąca, to tak jak ja byłem w pierwszej klasie liceum, miałbym zaczepiać kogoś z szóstej klasy. No dla mnie to jest coś niespotykanego. Dla mnie to jest po prostu yy, strzelenie sobie w kolano. Także yy, raz była taka sytuacja, że, że też chłopaki o trzy lata starsi, starsi od syna mojego yy, poturbowali go. Poszłem, zwróciłem im słowną uwagę, słowną i, i sądziłem się w sądzie, yy, gdzie miałem do zapłacenia yy, karę pieniężną za, za groźbę nieletniemu. Bo nerwy mi puściły, bo, bo Szczyl ogólnie, jak my się, żeśmy tu wprowadzili, dokuczał Oktawianowi. Dokuczał mu, wyzywał go, oblewał go wodą, zabierał mu czapkę, yy, był zgłaszany dzielnicowy, ta pani przychodziła z tym synem tutaj, nic to nie dawało. W końcu gdzieś go tam we dwójkę pobili na górce, ja pojechałem, bo akurat jechałem do kina, także miałem po drodze, pojechałem, złapałem gnoja, powiedziałem, że jeszcze raz to pożałuje bardzo, jak jeszcze raz go ruszy. I za to miałem sprawę w sądzie, za groźbę karalną. Także co się z tą młodzieżą dzieje? Jakaś wylęgarnia ciot. Wylęgarnia ciot. Także te cioty, co tam może to będą mi oglądały z drugiego osiedla, dla mnie jesteście ciotami. Jak, jak osoba z pierwszej liceum mo- może słownie zaczepiać szóstoklasistę? Jesteście ciotami. Zwy, zwykłymi ciotami. Tyle mam, tyle mam do powiedzenia. Pozdrawiam serdecznie.